Dziś dla babci słońce mamy i całuski dla dziadusia. I życzenia wnuczek składa i piosenki śpiewa wnusia. Aby babcia i dziadziunio w zdrowiu długo żyli, aby uśmiech na nas mieli w każdej wolnej chwili.
Wybuduję śliczny domek z czekolady ściany, komin z lukru, dach z poziomych, dym z bitej śmietany. Z cukru sufit i podłoga, każdy gust orzeszka. Ty w tym domku, babciu droga, będziesz sobie mieszkać. Wybuduję śliczny domek z czekolady ściany, komin z lukru, dach z poziomych, dym z bitej śmietany. Z cukru sufit i podłoga, każdy gust orzeszka. Ty w tym domku, dziadku drogi, będziesz sobie mieszkać. I przez szybki kolorowe będziesz patrzeć sobie, jak zajączki piernikowe skaczą po ogrodzie. Będzie rzeczka niedaleko, a ty oranżada. Ja ci będę nad tą rzeczką bajki opowiadać.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo na zabawkę, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zabawek, jakie mnóstwo opowiada moja babcia i mój dziadek.
Prosimy naszą babcię, babciu z tajemnicą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zabawek, takie mnóstwo opowiada moja babcia i mój dziadek. Siedzimy teraz na fotelu piknikowym. Jest na całkiem prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zabawek, takie mnóstwo opowiada moja babcia i mój dziadek.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi.
Ja lubię spać z babcią i Lubię malować z babcią piaski. Lubię z babcią i dziadkiem malować. Lubię z babcią, dziadkiem kolorować. Lubię z babcią i dziadkiem bawić się.
Lubię z babcią motylki łapać i z dziadkiem.
Lubię spać u babci i dziadka. Z babcią chodzę na spacer. Lubię bawić się babcią w bajkach.
Ja lubię z babcią opowiadać bajki.
Lubię z babcią i dziadkiem rysować. Lubię się bawić w chowanego.
Babciu, powiedz, jaka byłaś w swoich szkolnych latach? Czy wolałaś w szkole siedzieć, czy na dworze ganiać? Czego bałaś się naprawdę, z czego się cieszyłaś? Czy lubiłaś śpiewać, tańczyć, czy cichutka byłaś? Czy dostałaś kiedyś lalkę albo może misie? Czy wolałaś czekoladę, landrynki czy ptysie? Gdzie jeździłaś na wakacje, z kim się przyjaźniłaś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaka byłaś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Dziadku, przyznaj się, czy dzieckiem raczej grzecznym byłeś? Procą, łukiem czy pukawką w lesie się bawiłeś? Czy zrywałeś kiedyś jabłka w sadzie od sąsiada? Czy biegałeś po kałużach, kiedy deszcz napadał? Czy ciągnąłeś za warkocze swoje koleżanki? Czy to prawda, że z tornistra robiło się sanki? A czy w Indian i kowbojów bawić się lubiłeś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaki byłeś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Super by było tak wyczarować, By z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię. Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię.